Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Maronplaygames, a to jest kolejny poradnik do Diablo 3 i dzisiaj powiemy sobie ponownie o Demon Hunterze, jednak dzisiaj bierzemy pod lupę set Maraudera, czyli obecną metę, jeżeli chodzi o sezon 25. Set, który robi największe giery w przypadku Łowcy Demonów, naprawdę jest zdumiewający, fajny i przyjemny do grania, tak więc zapraszam Was do oglądania, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał po więcej takich materiałów i co, przechodzimy po prostu już do omówienia buildu. No dobrze, słuchajcie, przejdźmy zatem do omówienia umiejętności. Nasz podstawowy atak to ogień osłaniający z runą twarda skóra, który powoduje, że zwiększamy nasz pancerz, ilekroć użyjemy ognia osłaniającego. Tak więc ognia osłaniającego będziemy używali w dwóch celach. Po pierwsze, żeby regenerować naszą nienawiść i po drugie, żeby ten pancerz aktywować. Generalnie będziemy go mało używali tego ognia, tylko od czasu do czasu, żeby właśnie ten pancerz aktywować, ale będziemy się starali jak najwięcej używać strzały odłamkowej, która jest naszym głównym damage'em. Głównym damage'em obok oczywiście wartownika. Te dwie umiejętności połączone wspólnie dają ogromny damage, więc zacznijmy sobie może od strzały odłamkowej. Tutaj wybieramy sobie runę Wir Cieni, a w przypadku wartownika wybieramy sobie runę Stacja Polarna. Filozofia jest prosta, obie te runy zdają obrażenia od zimna i tego właśnie potrzebujemy w tym buildzie, żeby zarówno strzała odłamkowa, jak i wartownik zdawały obrażenia od zimna. I to jest nasz główny damage. Jeżeli chodzi o kompana, nie ma znaczenia, jakiego kompana wybierzecie, ponieważ wasz set Maraudera daje wam dostęp automatyczny do wszystkich możliwych kompanów. Czyli z automatu macie pająka, nietoperza, dzika, fretkę i wilka. Wszystkich w trybie pasywnym, jak ich oczywiście aktywujecie, to zyskujecie wszystkie aktywne bonusy dla tych kompanów, czyli możecie sobie wybrać po prostu takiego kompana, jakiego lubicie, może być nawet wilk. Dalej mamy odskok, tutaj runa przewrót, która powoduje po prostu, że ten koszt dyscypliny dla odskoku jest zmniejszony, jeżeli użyjemy go drugi raz, że tak powiem, tak, po wykonaniu odskoku wykonamy dodatkowy odskok. Tak więc po prostu ta runa jest po to, żebyśmy mogli jak najwięcej tych odskoków wykonać, póki nam się ta dyscyplina nie skończy. No i jeżeli chodzi jeszcze o jedną umiejętność, jest to zemsta. Tutaj wybieramy sobie runę zaciekłość, czyli zwiększa nam to regenerację nienawiści. A to dlatego właśnie, że będziemy tej strzały odłamkowej bardzo dużo używali i ona będzie nam mocno zużywała nienawiść. Oczywiście możemy się ogniem osłaniającym ratować, żeby tą nienawiść nadrabiać, ale chcemy jak najwięcej tej strzały odłamkowej używać, tak więc ta zemsta jest nam tutaj bardzo potrzebna.
Jeżeli chodzi o umiejętności pasywne, mamy tutaj selekcję naturalną, czyli zadajemy po prostu zwiększone obrażenia o 20% spowolnionym i wyziębionym celom i to jest pasywka, która jest po prostu must have, tak, czyli musicie ją mieć, ponieważ zauważcie, nasz wartownik i strzała odłamkowa zadają obrażenia od zimna. Czyli to się wszystko idealnie po prostu pokrywa. Kolejną rzeczą jest inżynieria, czyli wydłuża czas w naszym przypadku wartownika o 100%, no i też zwiększa liczbę wartowników do 3. Tak więc dzięki tej inżynierii wasz wartownik będzie dłużej na polu bitwy stał i możemy łącznie użyć 3 wartowników, więc kolejna umiejętność pasywna, którą potrzebujecie koniecznie w swoim buildzie. Zasadzkę pominiemy na chwilę, przejdźmy do balistyki. Balistyka powoduje, że zwiększa obrażenia od rakiet o 100%, a dodatkowo istnieje 20% szansy, że wystrzelimy samo naprowadzające się rakiety, które zadadzą 150% obrażeń od broni. Tak więc bardzo mocarna umiejętność pasywna. Oczywiście nasza strzała odłamkowa te rakiety generuje, tak więc też jest must have. No i teraz ostatnia umiejętność. Słuchajcie, jeżeli macie już wystarczająco duży paragon, że nie giniecie, no to używacie tej zasadzki, tak? Czyli zadajecie zwiększone obrażenia o 40% przeciwnikom, którzy mają więcej niż 75% życia. Natomiast jeżeli wasz paragon jest niski, dopiero zaczęliście sezon, dużo padacie, to możecie zamiast tej pasywki użyć pasywki pod przeżywalność, czyli rozeznania. No bo zauważcie, że w tym buildzie jest tak troszkę nietypowo, tego rozeznania nie ma. Czyli tej pasywki właśnie, że kiedy otrzymujemy wysokie obrażenia, to na 2 sekundy znikamy z pola bitwy i regenerujemy 50% naszego maksymalnego zdrowia. Tak więc na wyższym już paragonie zasadzka koniecznie, natomiast gdybyście dużo padali, to możecie się tym rozeznaniem ratować. Pora wziąć pod lupę statystyki. W przypadku głowy będą to zręczność, szansa na kryty oraz zwiększone obrażenia od strzały odłamkowej. Dla klaty będzie to zręczność, witalność oraz zwiększone obrażenia dla wartownika. W przypadku pasa będzie to zręczność, witalność, odporność na wszystkie żywioły oraz procent punktów życia. Dla spodni będzie to zręczność, witalność oraz odporność na wszystkie żywioły, ewentualnie pancerz. Natomiast dla butów będzie to zręczność, witalność, odporność na wszystkie żywioły oraz zwiększone obrażenia dla strzały odłamkowej. Zwróćcie uwagę, że w przypadku pasa jak i spodni mam założonego karmazynowego kapitana, jednak oczywiście możecie ubrać buty pod karmazynowego kapitana, a spodnie pod marudera. To już po prostu zależy od tego, co lepszego wam poleci w secie. W przypadku naramienników doszukiwać się będziemy obszarówki, zmniejszenia kosztów zasobów, które są bardzo istotne w naszym buildzie, skracania czasu odnowienia, co jest również bardzo przydatne w przypadku zemsty, no i zwiększonych obrażeń dla wartownika. W przypadku rękawic klasycznie mamy podwójne kryty, tak więc zarówno obrażenia od krytów, jak i szanse na kryty. Do tego szybkość ataku, ewentualnie zręczność, no i oczywiście obszarówka, ponieważ build jest mocno pod ataki obszarowe. W przypadku karwaszy mamy dwie możliwości. Możemy ubrać owijacze jasności lub zawziętość Lakuni. Jeżeli chodzi o owijacze jasności, będą one lepsze na start, ponieważ ich pasyw powoduje, że zwiększają one przeżywalność. Natomiast jeżeli mamy już wystarczająco wysoki paragon, by nie padać zbyt często, możemy wziąć zawziętość Lakuni, która jest o tyle lepsza, że zawsze wypada ze zwiększoną szybkością ataku. Natomiast statystyki, których będziemy się doszukiwać, to oczywiście umiejętności od zimna zwiększone, zręczność, również może być tu witalność, tak jak mówiłem, szybkość ataku, no i szansa na kryty oczywiście. W przypadku kołczana będzie to plecak bombardiera, który powoduje, że nasza strzała odłamkowa będzie zadawała maksymalnie o 200% obrażeń więcej. Jeżeli chodzi o statystyki, będziemy się doszukiwali oczywiście jak największego damage'a, czyli zręczności, szybkości ataku, szansy na kryty, obszarówki, zwiększonych obrażeń dla wartownika i tak dalej. Jeżeli chodzi o broń, będzie to refleksyjny łuk Yanga, który może wydawać się dziwną opcją, ponieważ jego pasyw w ogóle nie ma zastosowania dla naszego buildu. Jednak zwróćcie uwagę, że refleksyjny łuk Yanga zawsze roluje się ze zmniejszonymi kosztami zasobów o 50%, co jest dla naszego buildu bardzo korzystną opcją. Dlatego ten łuk Yanga, mimo że jego pasyw nie działa, będzie tu robił świetną robotę. A oczywiście jeżeli chodzi o statystyki, to standardowo jak największy damage, czyli procent obrażeń, zręczność, obszarówka i tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi o klejnot, który osadzimy w naszym łuku, będzie to Echo Kłamstw, ponieważ ten klejnot jako jedyny daje dodatkowe obrażenia od posiadanych sprzymierzeńców, tu też kompanów. W przypadku amuletów bierzemy obietnicę podróżnika, gdzie doszukiwać będziemy podwójnych krytów oraz zręczność lub umiejętności od zimna. Oczywiście wraz z obietnicą podróżnika będziemy chcieli założyć różę wiatrów, to jest pierścień, w którym doszukiwać się będziemy zręczności, obrażeń od trafień krytycznych, szansy na kryty, ewentualnie również witalności czy też szybkości ataku. Natomiast dla jedności żywiołów będziemy doszukiwać się oczywiście podwójnych krytów i szybkości ataku, ewentualnie obrażeń czy też zręczności. Jeżeli chodzi o kostkę Kanaiego, pierwszym przedmiotem będzie Mantykora, przedmiot bardzo potrzebny w naszym buildzie, ponieważ zmniejsza koszt punktów nienawiści dla strzały odłamkowej o 50% i zwiększa zadawane przez nią obrażenia o 300%.
Kolejnym przedmiotem będzie Sekret Zoe, czyli pas, również konieczny w naszym buildzie, ponieważ powoduje, że otrzymujemy zmniejszone obrażenia o 9% za każdego aktywnego kompana. No i ostatnim przedmiotem będzie PKS, czyli Pierścień Królewskiej Wspaniałości, również wymagany w tym buildzie, ponieważ pamiętajcie, że mamy tylko 5 przedmiotów z setu Maraudera i 2 przedmioty z setu Karmazynowego Kapitana, podczas gdy potrzebujemy 6 dla Maraudera i 3 dla Kapitana. Jeżeli chodzi o legendarne klejnoty, będą to Egzekutor pod naszych kompanów, Kamień Pomsty Zeja oraz Zmora Uwięzionych. No dobrze, pozostało nam omówić, jak działa build, ale jest to bardzo proste. Słuchajcie, wchodzicie do GR-a, czy gdzie tam walczycie, aktywujecie zemstę. Ta zemsta ma być jak najczęściej aktywna, żeby wasza nienawiść jak najszybciej się regenerowała. Tak więc jak wam się skończy i na nowo odnowi zemstę, to na nowo ją klikacie. Odskok używacie kiedy chcecie, po prostu służy do robienia uników, przemieszczania się szybciej, tak, między elitami. Pamiętajcie tylko, że ta dyscyplina się w końcu kończy, tak więc nie jest to niestety build, gdzie możemy się stale na tym odskoku poruszać, ale na pewno można dużo się na nim poprzemieszczać. Kompan. Macie dostęp do wszystkich kompanów, tak więc w trybie pasywnym zdobywacie wszystkie możliwe premie za nie. Natomiast kiedy potrzebujecie trybu aktywnego, to po prostu odpalacie kompana. Najlepiej jest zrobić gdzieś tam przy elicie, tak żeby zwiększyć zadawane obrażenia, zmniejszyć otrzymywane obrażenia i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tego kompana będziecie właśnie używali przy elitach. Ogień osłaniający, tak, czyli wasza podstawowa umiejętność. Używacie jej, kiedy kończy wam się już naprawdę mocno nienawiść i od czasu do czasu atakujecie nimi jakieś cele, żeby wasz pancerz zwiększać. Umiejętność, której będziecie najwięcej używali, to oczywiście wartownik i strzała odłamkowa, czyli po prostu rozstawiacie sobie trzech wartowników, nie ma znaczenia, w jakim miejscu ich rozstawicie, no i używacie strzały odłamkowej. Oczywiście gdyby to byli przeciwnicy, to wartownicy również by tu jej strzelali i po prostu to zadaje ogromny damage i wygląda bardzo zjawiskowo. Oczywiście im więcej wartowników wystawicie, tym większe będą zadawane przez was obrażenia. Tak więc jak walczycie z jakąś ciężką elitą, możecie użyć wszystkich trzech wartowników. Natomiast w jakichś takich w przypadku bicia na przykład trashu, czyli takiej dużej liczby przeciwników, gdzie nie ma elity, polecam nie wystawiać wszystkich wartowników, żeby zawsze mieć jakiegoś jednego w zapasie, jakby pojawiła się elita. A poza tym strzała odłamkowa cały czas. No i oczywiście od czasu do czasu ten ogień osłaniający, żeby pancerza też użyć. I to w sumie cała filozofia. Tak więc dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć.